Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście wasz ulubiony twórca Maikel, a już w dzisiejszym odcinku zarobki Xayoo podczas challenge'u, Nemesis o jego outplayu na Fakerze podczas wywiadu, zjawiskowy cosplay niepełnosprawnej osoby podczas rozgrywek Mistrzostw Świata, zmiana czasu rozgrywek potyczek taktycznych. Jeden z najbardziej znanych streamerów na polskim YouTubie, jak i Twitch T V Xayoo, podczas swojej transmisji podzielił się informacją odnośnie ilości zarobionych pieniędzy podczas jednego z wyzwań, jakie miał z Connectivem, czyli dziesięć dni do Challengera. Twórca znany z Twitcha podzielił się ze swoimi widzami informacją odnośnie zarobków, jakie udało mu się wypracować w zaledwie kilka dni. Oto materiał szotowy.
Dobra, przez osiem dni streama challenge'owego, osiem dni streamowania, skończyliśmy w niedzielę, zaczęliśmy w niedzielę. Nie, tak? Tak, to osiem dni. Moglibyście pomyśleć, że siedem, ale szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, dwunasty, trzynasty, to jest osiem dni. O, to słuchajcie. W osiem dni od szóstego października do trzynastego z challenge'u wyszło, uwaga, uwaga, pięć tysięcy sześćset dolarów.
W trakcie jednego z ostatnich spotkań mistrzostw grupy C w meczu pomiędzy S K T a Fnatic doszło do dosyć nietypowej akcji. Nemesis bowiem pokonał Fakera sam na sam swoim Veigarem. Zwycięsko z tego pojedynku ledwo co uszedł z życiem Nemesis, a z całego spotkania zwycięzcą okazało się o dziwo Fnatic, pokonując koreańskie S K T. Jako M V P tego spotkania uznano midlanera szwedzkiej formacji Nemesisa, którego zaproszono do wywiadu. Na pytanie odnośnie akcji, którą zaraz zobaczycie, Nemesis poniekąd dosyć ostro wypowiedział się na temat Fakera, jak i całej akcji. Faker nie docenił obrażeń Veigara, dlatego umarł. Osobiście mnie to nie obchodzi, ponieważ jestem tutaj, aby wygrać na wszystkich, w tym najbardziej znanego podobno Fakera.
Laughing.
He's just laughing.
He's laughing.
<laughs> Nemesis, though, now he's the one in trouble. The slow does connect. Faker willing to go right back under tower. Nemesis!
Whoa! Nemesis just smashes Faker underneath the tower. The in this situation.
Niedawno byliśmy świadkami dosyć dziwnych sytuacji występujących na tegorocznych Mistrzostwach Świata. Mowa tutaj była o słynnym polskim J D na Worldsach, które występowało parę dni temu w moich newsach. Teraz pojawiła się kolejna sytuacja, bowiem niepełnosprawny na wózku zrobił cosplay Miniona. I nic w tym dziwnego, cosplay jak cosplay. Cosplaye w sumie podczas sportowych rozgrywek to coś zupełnie normalnego, natomiast ten zdecydowanie zapisze się na kartach historii. Pomimo iż jest on niepełnosprawny, potrafi zachować dystans do siebie i potrafi się bawić tym, co stworzył.
Ostatnimi czasy zrobiło się dosyć głośno w temacie potyczek taktycznych. Jeden z użytkowników Reddita zauważył, że rozgrywka ta trwa dosyć za długo, nawet jeśli zdobędziemy ostatnie miejsce. Pochwalił on w tekście, który zaraz wam przeczytam, że wersja T F T jest świetna na telefony, lecz trwa poniekąd ona za długo. Społeczność jednogłośnie zgodziła się z autorem posta, że gra powinna zostać chociaż w małym stopniu przyspieszona, ponieważ trwa za długo. A teraz przeczytam wam jego słowa. Telefon komórkowy jest świetny oraz wersja potyczek na niego jest jak najbardziej w porządku, ale jeśli rozgrywka zajmie mi na przykład czterdzieści minut podczas na przykład szkoły, czy też przerwy w pracy i tym podobne, oznacza to, że nie miałbym nawet czasu na grę, mało tego, nawet i pół gry w jedną przerwę na lunch. Czas gry powinien wynosić około dwadzieścia minut na całość. Jest to odpowiedni czas, nie za mały, ale też nie za duży. A wy jak sądzicie, czy rozgrywki T F T powinny zostać przyspieszone? Napiszcie proszę w komentarzu. Tym skromnym akcentem dziękuję, moi drodzy, za obejrzenie tego materiału do końca. Mam nadzieję, że oczywiście się spodobał, jeżeli tak, nie zapomnij zostawić subskrypcji na kanale, by być na bieżąco z kolejnymi newsami oraz zapraszam na moje social media oraz grupę dla widzów na Facebooku, gdzie informuję na bieżąco na temat odcinków. Ja byłem MaikelB, na razie, strzała!